W dzisiejszym odcinku gramy w golfa!
Ale to będzie super, czekaj, ja polecę pierwszy, BUM!
Dobra, w takim razie teraz ja, uwaga widzowie, wycelujmy naszą myszką i chwileczkę, a, ale byłem blisko!
To teraz ja spróbuję, patrz na mnie, ła, wpadłem!
Ej, nie, jak ci się udało? No nie, widzowie, musimy za chwileczkę pokonać Pimpka! Dobra, Pimpek, dawaj, zobaczymy teraz, kto będzie szybszy. No nie, co ja zrobiłem?
Patrz na to, ja to zrobię za jednym razem, wow! I czekaj, prawie wleciałem!
Nie, ej, ja nie wierzę, dobra, muszę wycelować w takim bądź razie coś takiego i uwaga, ale byłem blisko!
No nie, a ja przeleciałem, widziałeś to?
Tak, widziałem, dobra, ale spróbujmy teraz przylecieć tutaj i o nie, ja też wyleciałem!
Ale tu jest ciężko, serio, nie uda ci się wejść tam na górę.
Nie no, chwileczkę, dobra, wycelujmy to dobrze i uwaga, tak, udało mi się!
Mi też, ale było blisko.
I teraz jest kolejna mapka, robi się coraz ciężej, zobacz to, Pimpek, jakiś śluz, dobra, musimy teraz jak najmocniej się odbić, o nie!
A czekaj, co jak ja na niego wejdę? Uwaga, o, o, ale on mnie zatrzymuje.
Zatrzymuję, bo jest bardzo mocny, ja teraz z całej siły się wystrzelę tutaj, wow!
Jak ty to robisz? Ale to jest mocne, teraz ja spróbuję i się zatrzymałem.
Dobra, spróbujmy w takim bądź razie coś takiego zrobić. Uwaga, mam nadzieję, że... O nie, prawie jestem, jeszcze jeden strzał, uwaga i... Tak!
Ale ty jesteś dobry, może teraz ja spróbuję. O nie, no co to jest?
Ej, Pimpek, jesteś bardzo blisko, masz pięćdziesiąt sekund. Jestem ciekawy, czy ci się w ogóle tutaj uda dotrzeć.
Dobra, patrz na to, na maksa! O nie, zaraz, czemu to mnie cofnęło?
<laughs> Pimpek, dawaj, musisz dobrze wycelować. Pamiętaj, że ja tutaj i tak już wygrałem, ale o, teraz masz blisko.
No nie, teraz mi się musi udać. Uwaga, ła, przeleciałem!
<gasps> Co ty, Pimpek, robisz? Musisz tak powoli, dawaj szybko, już jestem ja tutaj w środku.
Uf, udało mi się, ale nie było dużo czasu.
Jesteśmy na czwartym etapie, a jest ich aż osiemnaście. Dobra, ja muszę wygrać wszystkie, Pimpek. Póki co, ja mam mniej punktów od ciebie, czyli jestem na pierwszym miejscu.
No nie, dlaczego? Dobra, zaraz to się zmieni. Czekaj, co to są za jakieś dziwne żelki? Ła, jak one wybijają!
Ej, faktycznie to są gluty i można się od nich odbijać. Zobacz, bum, bum, bum.
Czekaj, ja zrobię pewien trik. Odbiję się od tyłu i zobacz, no nie, prawie tu wleciałem.
<gasps> Ej, faktycznie ty jesteś tak blisko. Nie, dobra, ja muszę się odbić w takim razie tutaj. Uwaga, strzelam i wow, ale byłem blisko.
Sorry, lamusie, ale ja wpadam do koszyka. No nie, co się stało?
A, Pimpek, byłeś tak blisko. Dobra, moja kolej, uwaga i a, prawie wyleciałem.
No dobra, to teraz mi się na pewno uda. Uwaga, a troszeczkę przycelowałem i jestem.
Dobra, teraz moja kolej, uwaga i też mi się udało, no nie. Ale ty już mnie bardzo doganiasz. Dobra, w tym momencie będzie kolejna runda i co to jest za mapa?
O, o, widzisz, to trzeba będzie przeskoczyć z maksymalną siłą!
Ej, faktycznie, dobra, ja też muszę to zrobić. Uwaga, skaczę i wow!
Prawie byś wypadł. No nie, dlaczego ty jesteś taki mocny? Ja teraz wejdę za jednym razem. No co?
O dobra, teraz mi się to musi udać za jednym razem. Dobra, zróbmy na tyle, uwaga i o nie, tak blisko byłem.
I dobrze ci tak, a ja teraz na luzie tu wpadnę.
No nie, widzowie, dobra, jesteśmy tuż za Pimpkiem, ale jesteśmy teraz na równi, mamy po dwadzieścia dwa punkty.
Luczek, prześcignę cię, przygotuj się na drugie miejsce.
O nie, ja wyleciałem poza mapę, no nie, źle przycelowałem. Poczekaj, muszę się dobrze odbić od tego, tak jak ty.
No właśnie, ej, czekaj, ty jesteś w tym samym miejscu co ja, ty zgapiasz.
No dobra, zgapiam, no bo mogę. Dobra, i w tym momencie zrobię coś lepszego, pum!
Wow, ej, jesteś całkiem dobry, ale na pewno teraz nie trafisz do kosza.
Dobra, ja muszę to trafić, dobra, chcę zobaczyć, jak ja to robię, to proszę bardzo. O, o, nie, nie udało mi się.
No nie, ale teraz masz tak łatwo. Dobra, a patrz na mnie, o, o, ja się zawsze cofam.
O tak, to było takie śmieszne. Dobra, w takim razie ja to robię za jednym zamachem. Uwaga i pum, udało mi się.
Jak ty jesteś taki mocny, a teraz patrz na mnie, pełny speed. Ła, no nie, co ja zrobiłem?
Musisz być szybciej ode mnie, a teraz już nie będziesz, dawaj!
Zobacz na to, uwaga, przycelowanie, no i co to ma być? A, dobra, ale za to teraz trafiam, siop i... No nie, jak ja tutaj nie trafiłem?
O, ale jesteś blisko, dobra, ale może teraz ci się uda powoli i będzie git, nice! I jeszcze póki co jestem na prowadzeniu, ale Pimpek, ty za chwilę mnie możesz prześcignąć.
Tak, no ja się rozwalę, to jest oczywiste.
Dobra, w takim bądź razie, o nie, trafiłem na gluta.
No co to ma być? Te żelki wychodzą z ziemi, widzisz to?
Ej, tak, faktycznie ty przeleciałeś tam na sam koniec. No nie, chwileczkę, muszę się dogonić. W takim razie muszę z całej siły odbić to teraz, tak i nie, ja się cofnąłem.
Ale jesteś lamusem, nie wierzę, próbowałeś to wycelować i tak ci się nie udało.
Dobra, muszę wycelować w żelka tak, żeby się odbić. Chwileczkę, bum, tak jest, ale nie, chwileczkę, cofnęło mnie to trochę.
No i tak jest lepiej niż poprzednio, ale dawaj, na pewno teraz nie strzelisz.
Nie no, Pimpek, dobra, teraz mnie wkurzyłeś. Zobacz to, lecę i wow, jestem tak blisko.
No co, prawie żeś byś w to trafił. Nie, nie mogę ci na to pozwolić. O Boże, jak ja to zrobiłem!
Ej, ja też to zrobiłem, dobra, jestem ciekawy, jak jest teraz. I w tym momencie, Pimpek, ty jesteś na pierwszym miejscu, a ja jestem drugi. O nie, ty mnie zaczynasz wkurzać, muszę teraz tryhardować.
Ahaha, zobacz teraz. Ej, ty wybrałeś złą drogę, bo tu można też pójść w prawo.
Ej, faktycznie, dobra, ale ja wybrałem tą drogę, po prostu. Dobra, uwaga, jesteśmy tutaj i wow, jestem tak blisko.
No nie, a ja się źle odbiłem, ale zobacz, mam teraz coś takiego różowego i to mnie popycha do przodu.
Ej, faktycznie, dobra, ale mi się teraz uda za jednym zamachem. Nie, dobra, za drugim, no ale to było słabe.
No właśnie, co ty odwalasz? Ja to wygrywam.
O nie, i faktycznie, Pimpek, jesteś ciągle przede mną. Dobra, widzowie, muszę się skupić. Zostało dziesięć rund, za chwilę mogę to przegrać. I dobra, kolejna mapka, znowu jest ten glucik i musimy szybko, mocno wycelować tam w górę. I oto tak, dobrze zrobiłem.
On się rusza, no nie wierzę. A, ja spadłem na dół.
A mnie odbił ten glut. Dobra, musimy w takim razie z całej siły i tak, udało się.
No nie, ja użyłem mojej całej siły i wyleciałem poza mapę.
Ej, jesteś tuż za mną, dobra, teraz mi się uda za jednym zamachem. Uwaga, musimy się skupić, czterdzieści i tak!
Jak ty to zrobiłeś? No dobra, ja też to robię, y, albo nie.
Teraz ja wygrywam, jestem na pierwszym miejscu.
No dlaczego to jest tak blisko i tak cię prześcignę?
To się okaże, Pimpek, zobacz, jesteśmy na dziesiątym levelu, zostało tylko osiem, dobra, ja muszę tutaj wlecieć na górę. A, tam na górze jest ta strzała, uwaga, zobaczmy i nie, prawie.
Patrz na mnie, e, ja też przeleciałem, ale słabo.
Wydaje mi się, że dobrym opcją będzie strzelenie tego tak, albo i nie, cofnąłem się na początek.
Luczek, ty się faktycznie cofnąłeś na maksa, ale zaraz ty prawie byś w to wskoczył.
Ja wyleciałem, dobra, to było za mocne, muszę to skoczyć bardzo dobrze, no nie, nie potrafię.
Ustaw się tak jak ja, spokojnie, ty próbujesz to zrobić wszystko za jednym zamachem.
No właśnie, to jest mój błąd, dobra widzowie, musimy sobie odbić tutaj, no nie, ja mam jakiegoś pecha, Pimpek.
Co ty robisz? Musisz troszkę mocniej uderzyć, ale nie na maksa.
Dobra, teraz mi się udało, uwaga, strzelam i no nie, Pimpek, ty i tak masz mniej ruchów ode mnie, ty to wygrasz.
No właśnie, czekam na ciebie, chcę zobaczyć, czy ci się uda i prawie byłeś na górze.
No nie, widzowie, to jest takie ciężkie, czekajcie, no nie, przestrzelałem to.
Co to ma być? Czekaj, a mi się uda za pierwszym razem, albo nie.
Dobra, widzowie, spróbujmy to wycelować stąd, uwaga, na raz, uwaga, pum i prawie. Teraz mi się uda, uwaga, czterdzieści i tak, chyba jestem w środku.
Sekunda, czy ty powiedziałeś czterdzieści? Ja też tyle użyję i wow, ale to zrobiłem!
Ej, ty to zgapiłeś i chwileczkę, widzowie, Pimpek teraz jest na pewno przede mną, no tak, zobaczcie, to jest pierwszy. I kolejna rundka, dobra, tutaj jest oczywiście nasza meta, musimy z całej siły się odbić. Dlatego zrobię to w taki oto sposób, pum!
Ale ty jesteś hardcorem, ale i tak cofasz się troszeczkę.
Trochę się cofnąłem, ale chwileczkę, będę już tam blisko, zobacz to, ale jestem blisko!
Hmm, to jest dosyć dobre, a ja mam inny sposób, zaraz zobaczysz. Ja pójdę prawą stroną, o, uwaga, lecę tędy i tu jest taki most. Muszę teraz wycelować i patrz, trafiam prosto do kosza.
Ej, faktycznie, dobra, ja też to muszę i o nie, ja będę mieć więcej ruchów od ciebie chyba. I chwileczkę, widzowie, w tym momencie Pimpek dalej jest pierwszy, no nie. Zostało już bardzo mało rund, dobra, Pimpek, ja muszę to wygrać, muszę się odbić z całej siły, ty też lecisz już.
O nie, ale patrz, ja spadłem na sam dół, ale faila zrobiłem.
Ej, faktycznie, bo tu jest most, uwaga, i teraz przeskoczmy przed niego i tak udało mi się.
No co ty mówisz, serio ci się udało za pierwszym razem, ty jesteś mistrzem.
Nie no, spokojnie, Pimpek, dobra, tutaj jest most, ale taki zapadający się. O, o, dobra, to będzie ciężkie, ale musimy spróbować tutaj zlecieć trochę na dół.
Wow, faktycznie, tu tak łatwo zginąć tą kuleczką, ale spoko, jest trochę czasu, patrz na mnie, wow, udało się.
Nie no, nie udało ci się, dobra, teraz ja oczywiście muszę wycelować i uwaga, lecę i też musi mi się udać, o tak!
No nie, ty chyba nadrobiłeś ruchy, zaraz będziesz pierwszy.
Faktycznie, dalej ty jesteś pierwszy. Zostały cztery rundy, dobra, Pimpek, musimy się oczywiście skupić. Ja lecę tędy na dół i uwaga, udało mi się!
Co ty robisz? A ja lecę lepszą stroną, tą z prawej, wow, ale będę musiał wyskoczyć.
Ej, Pimpek, a mi się udało prawie za pierwszy. Dobra, teraz muszę wlecieć. Uwaga, widzowie, i tak! Nie, nie udało mi się, jestem na samym skraju.
No nie, ale z ciebie leś, a ja zaraz, co? Prawie trafiłem.
Ej, tak, ale jeszcze nie jesteś, uwaga, i nie no, udało ci się, ja nie mogę, jesteś tuż za mną, ej, ja jestem pierwszy.
Co? Jakim prawem? Teraz cię przegonię.
Ale patrz na tą mapę, ile tu jest glutów, to jest naprawdę losowe.
Dobra, zobacz na mnie, uwaga, ale się będę odbijać, albo i nie.
Tak, Pimpek, wróciłeś na początek, dobra, ja spróbuję polecieć tędy bokiem, uwaga i pum!
Wow, ile glutów, widzisz jak mnie wybija, co tu się dzieje?
Ej, faktycznie, dobra, te gluty są śmieszne, tylko one wybijają do przodu praktycznie.
Matko, ja prawie bym tutaj na dół nie spadł, patrz jak ty długo lecisz.
Ej, faktycznie, dobra, ty jesteś już przy samym końcu, a ja, dobra, muszę oczywiście tutaj, a, dolecieć na sam dół.
Te gluty ci nie pozwalają, chyba masz pięćdziesiąt sekund, zaraz nie zdążysz.
Nie no, udało mi się, dobra, uwaga, i teraz muszę przycelować na trzynaście, no nie, jeszcze raz! I udało mi się, dobra, i w tym momencie jestem e, dalej pierwszy, okej. Zostały jeszcze trzy mapki, Pimpek, teraz są coraz trudniejsze, dobra, musimy teraz trafić, uwaga, tam na drugą stronę.
No jak ty to robisz? Ty jesteś lepszy, ale uważaj, tutaj są takie różowe pasy, które wybijają nas na prawo.
Ej, faktycznie, dobra, nie widziałem tego i tak mam dużo teraz strzałów, a ty wyleciałeś, dobra, spróbuję tędy wlecieć, o nie!
I co, ty też wyleciałeś? To nie jest takie łatwe, jak ci się wydaje.
Ej, faktycznie trzeba z całej siły się odbić, bo inaczej będzie lipa, dobra, uwaga, i jestem!
Uf, ale ja jestem bliżej i uwaga, meta!
Ej, faktycznie, dobra, też muszę trafić za pierwszym razem, bo inaczej będę słaby. Dobra, uwaga i prawie! Dało mi się, dobra, i w tym momencie Pimpek jesteś pierwszy!
Juhu, o tak, mam aż trzy więcej powtórzeń, no to mi się podoba.
Dobra, zostały trzy rundy, widzowie, muszę naprawdę to wygrać, dobra. Trzeba to zrobić wszystko za jednym zamachem, dobra, czy to się da? Uwaga, zróbmy taki strzał i uwaga, prawie!
Jak ty byłeś blisko, ale uważaj na tego lizaka, on nas może rozwalić!
Nie no, wiem o tym, Pimpek, a ty nie przeleciałeś tędy!
No nie wiem, co to miało być, ale mnie to wkurzyło, teraz za to przelecę!
A ja teraz będę jął za drugim razem, trzecim chyba!
Jakim cudem, naprawdę, muszę być teraz pierwszy, Ła, przeleciałem!
O tak, Pimpek, teraz tracisz ruchy, a ja będę pierwszy.
Nie, proszę, wszystko, tylko nie to! O matko, prawie bym spadł na dół i uwaga, już jestem na mecie!
Ej, faktycznie, ale jeszcze nie, jeszcze jeden dodatkowy ruch.
No nie, co to było? Czy ty w takim razie będziesz pierwszy?
Nie no, jest remis, Pimpek. O, o, dwie ostatnie rundy, zobaczymy, kto wygra.
Ale to jest blisko, o co tutaj chodzi?
Te rundy są naprawdę coraz cięższe, zobacz, jakieś tabliczki czekolady. Dobra, musimy się wstrzelić idealnie, pum!
O, o, chyba ci się nie udało, mi też!
Nie no, dobra, trzeba trafić idealnie, no nie, to jest takie ciężkie.
Luczek, ty chyba kiedyś grałeś w golfa, naprawdę dobrze ci idzie.
Nie no, nie grałem właśnie, o to chodzi, że nie grałem, ale dobra, spróbuję to wycelować idealnie, pum!
Ojeju, mi się udało, ale serio, uwierz mi, potem jest tylko trudniej.
No właśnie widzę, prawie się cofnąłem, ale widzę, że ty stoisz tam, spróbuję w takim razie może się odbić tam koło ciebie i pum!
Ale żeś wyleciał poza mapę!
Ej, faktycznie, dobra, ale spróbuję jeszcze raz to zrobić z całej siły i nie, nie udało mi się.
Tutaj trzeba użyć maksymalnej prędkości, bo naprawdę inaczej nie przelecisz tu na górę.
Nie no, przeleciałem i jestem już prawie tutaj na środku.
Ej, te żelki prawie ci odbiły do mety, no nie wierzę w to.
To jest takie ciężkie, dobra, ej, ty trafiłeś!
Tak, ja jestem mocny, a ty, o, o, chyba ci się nie udało.
Ej, te żelki mi przeszkadzają, ale dobra, teraz mogę do, trafić do środka za jednym rachem i uwaga, udało się!
Ale spokojnie, ja i tak wygrywam, zobacz na wynik.
Ej, faktycznie jesteś pierwszy, o nie widzowie, musimy wygrać tą ostatnią rundę albo przegramy wszystko. Dlatego muszę się skupić maksymalnie, tam na końcu gdzieś jest meta, a teraz musimy zlecieć na dół. Jak ci się to udało?
Wow, widzisz to? Jestem mistrzem, ale tobie też. I dobra, którą zjeżdżalnię wybierasz? Ja nie wiem, która jest dobra.
Ej, ja też nie wiem, która jest dobra, dobra, spróbuję w tą środkową, uwaga i pum!
To ja spróbuję w tą na lewo, wow!
Ej, ale mi się udało, trafiłem, prawie jestem przy mecie!
No nie, a mi się chyba nie udało. Czekaj, nie, no ja też jestem.
Ej, faktycznie jesteś, ale ja jestem chyba chwileczkę, mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra, spróbuj strzelić, dawaj!
Uwaga, strzelam i... A, chyba za mocno!
Ej, faktycznie, dobra, zyskuję teraz ruchy, może mi się uda!
Nie, proszę, wszystko, tylko nie to. Teraz tak leciutko. E, zaraz poślizgnąłem się!
Nie no, Pimpek, skup się, musisz teraz lekko. O, teraz dasz radę na pewno, zobacz, jeden malutki strzał.
I uwaga, jestem, tadam! Czy ja to wygrałem?
Chwileczkę, widzowie, ja to wygrałem, jestem pierwszy jednym punktem.
Co? Dlaczego? To jest oszustwo!